Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w degustacji piwnicznej, ale w mieszkaniu. Dlaczego piwniczna? No bo piwo, które stoi przede mną, nie jest już od dobrych paru lat dostępne na rynku. Browar Pinta i Niedobity. Jest to, powiedziałbym, taki jednorazowy strzał, piwo eksperyment trochę, piwo trochę inspirowane Stephenem Kingiem. Piwo dość dziwne, bo nie jest określone jasno żadnym stylem, jest to chyba po prostu strong ale z dodatkami. Piwo ponad cztery lata po terminie już jest, więc też myślę, że tutaj kryje w sobie dużo smaku, dużo aromatu. No i też jestem bardzo, bardzo ciekaw tego, jak ono się zmieniło. Ono było kiedyś mocno drewniane, mocno takie wytrawne. Nijak też nie, nie można było go sklasyfikować, chyba najbliżej można było powiedzieć właśnie strong ale albo lekki barley wine. Ale to już lecimy za chwilę przy degustacji, troszkę będzie wspomnień. Generalnie dziewięć procent alkoholu, jeśli dobrze pamiętam dziewiętnaście przecinek jeden ekstraktu. Tutaj jeszcze był podawany I B U trzydzieści trzy. Co mamy generalnie z ciekawostek w składzie? Cukier kandyzowany brązowy, ekstrakt słodowy imbir, skórki pomarańczy, dębina. No i to wszystko, a drożdże Fermentis Abbey, czyli Belgia. No, piwo generalnie w butelce wygląda na dość klarowne, ale to zaraz zobaczymy, jak się prezentuje. No, sykło bardzo, bardzo lekko, więc mam nadzieję, że nie będzie tutaj problemu z jakimś przegazowaniem. Dobra. No powiem tak, aromat już mi się uniósł do nosa. W kolorze jest miedziany, delikatnie gdzieś w, uciekający w rubinowy. No, w tym szkle niestety tego tak dobrze nie widać, ale wysycenie bardzo pracuje. Ono rzeczywiście zachowuje się jak be, piwo belgijskie, więc tutaj naprawdę, jeśli chodzi o sam wygląd, o tą pianę, no przypomina trochę kwadrupla, takiego delikatnego kwadrupla albo Belgian Dark Strong Ale'a, coś w tą stronę. Samym wyglądem. No kolor ma, mówię, pod, pod światło e, taki głęboką, głęboką miedź, nie wiem, czy to jeszcze by mogło dalej pójść, ale, ale głęboka miedź, no jest w ogóle klarowne, nie? To jest najładniejsze w tym wszystkim, że to piwo jest klarowne. No i w aromacie jest dużo fenoli, dużo takich właśnie skojarzeń z Belgią. Skórka z pomarańczy, mm, trochę karmelu, trochę przypalonego e, chleba. Mm.
To są te takie te, te belgijskie nuty, które zawsze ciężko gdzieś przyprawowość, delikatne owoce. To już kwestia tutaj myślę utlenienia. No i yy, kandyzowane yy, owoce, daktyle. To idzie w tą stronę. Tak jak, tak jak mówiłem, to może być delikatnie barley wine'owe też. No ale jestem zaskoczony, bo tej wanilii tak bardzo nie czuć. Yy, delikatnie w aromacie wychodzi dziewięć procent alkoholu. Myślałem, że on się troszkę ukryje, ale niestety jest. Mm, bardzo gładkie, bardzo aksamitne w odbiorze, jakby miało bardzo, ale to bardzo dużo płatków owsianych. Mm, wręcz takie kremowe jest w smaku, w tym pierwszym zetknięciu. Mm, słodycz, która jest zaraz kontrowana i goryczką, i tutaj wychodzi to drewno. To tutaj gra ta dębina dopiero. Tutaj też wychodzi delikatnie imbir. No powiem, że tutaj jest troszkę też czekolady, delikatnie pralinki. Co, co mi się w ogóle tak nie, nie, nie przychodziło do głowy, że to może się tutaj pojawić. Ale delikatnie jest taka nuta pralinkowa. No i sporo pomarańczy. Teraz wychodzi to, ta skórka pomarańczy. Naprawdę jest jej tutaj już dość dużo. Co ciekawe, piwo praktycznie w ogóle nie ma nut zepsucia, nie ma jakichś tutaj mm, znaków czasu. Oczywiście jeśli mówimy o stronie negatywnej. Bałem się, że pójdzie deli- odrobinę w nuty miodowe, a może nawet nie odrobinę, tylko dość znacznie pójdzie w nuty miodowe, ale niestety nie. Jest słodycz, ale to nie jest taka słodycz, jakbym powiedział właśnie miodowa, taki belk. Mimo że to też wysycenie, które, o którym wspominałem na początku, ładnie pracuje w szkle, ono nie jest jakieś gryzące od nagazowania, nie przeszkadza to. Bardzo, bardzo mimo wszystko jest takie przyjemne, bardzo gładkie. I pije się naprawdę z przyjemnością. Powiem szczerze, że dziewięć procent, tak jak mówiłem, że w aromacie gdzieś się pojawia, tak w smaku w ogóle nie ma wyczuwalnej mocy. Czy jest to piwo w jakimś stopniu lepsze? Czy jest to piwo w jakimś stopniu zaskakujące? Nie. Na pewno nie jest zaskakujące, jeśli chodzi o jakąś ferię smaków. Na pewno nie jest to piwo, które porywa. Jest to piwo dość ciekawe.
Nie chcę tutaj y, odnosić się do piwa, kiedy ono było świeże y, i szukać w pamięci, starać się je porównywać, no bo to totalnie, totalnie inny etap w moim życiu, y, jeśli chodzi o picie piwa. I też y, troszkę inny smak wówczas miałem. Y, dlatego mi się to piwo tak mocno kojarzyło z taką dębiną. Y, a tutaj bardzo ugrzecznione bym powiedział, że jest. Y, czy w dzisiejszych czasach, gdyby ktoś takie piwo wypuścił na rynku, y, na rynku byłoby... Y, czy w dzisiejszych czasach, gdyby ktoś wypuścił takie piwo na polski rynek, y, ludzie poszliby tłumnie do sklepów po to piwo, zabijaliby się? Nie sądzę. To jest raczej poziom tej półki, nudna Belgia, e, czy też wariacje na temat Belgii. Ale tutaj niestety e, takiego, mówię, zachwytu nie ma. Piwo owszem jest bardzo ciekawe. E, super się starzeje, no bo e, nie ma tutaj, mówię, jakichś złych e, nut, e, raczej pozytywy. Może teraz gdzieś delika- delikatnie e, takie nuty miodowe, ale bardziej to znowu, to nie jest taki, taki miód z utlenienia, miód gryczany, tylko bardziej takie nuty miodu lipowego, coś w tą stronę. Mimo tej swojej słodyczy, mm, która się tutaj pojawia, jest dość wytrawne, takie bardzo, bardzo krótkie, bardzo, ja to tak nazywam bardzo krótkie, kiedy piwo bardzo szybko przechodzi przez y, y, usta i, i przełyk, y, przez co nie zostawia jakąś, jakie, jakiegoś dużego aftertaste'u. No i tak jest dokładnie z tym piwem. Y, Trochę krótkie, trochę mi się wydaje, że mogłoby być na pewno y, gęstsze. No ale tutaj dziewiętnaście jeden dziewięć alkoholu, no to, to zostawia y, jakiś ślad, czyli właśnie tą wytrawność, no bo z dziewiętnastki to przeważnie robimy osiem i to jest takie, takie optimum. Te dziewięć to już powoli podchodzi pod imperialne stouty, no i też barley wine'y, ale piwo na pewno ciekawe. Dobra, nie rozgaduję się więcej. Jeśli macie gdzieś jeszcze skitrane swoje butelki, a pewnie parę takich osób się znajdzie, to na pewno je sobie e, sprawdźcie, bo warto. E, piwo, e, mówię, tak jak wspomniałem już kilka razy, na pewno ciekawe, fajnie się starzeje. E, no ja jeszcze gdzieś jedną butelkę tego piwa mam schowaną, więc zobaczymy za e, parę lat, e, co się dalej stało z tym piwem. Odniesiemy sobie wtedy już do tego materiału, który jest teraz nagrany. E, no i będziemy mieli jakiś punkt odniesienia. Jestem ciekaw też, jak Wy pamiętacie to piwo, jak w ogóle odnosicie się do takich eksperymentów. Dajcie znać w komentarzach, a ja się z Wami żegnam i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!